Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest ze mną Kubi czterdzieści cztery.
Jo, siemanko.
Dzisiaj będzie trochę nietypowy odcinek, dlatego że będzie on świąteczny. Zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj będziemy między innymi robić choinkę oraz ozdabiać M C Craftowice. Więc zaczynamy. Ja już wybrałam miejsce, gdzie będzie ta choinka świecąca. O, tutaj ją zbudujemy. Próbowałam już w wielu miejscach, ale jednak tutaj jest najlepsza. Próbowałam tam ją zrobić, o, o tam przy, przy polu, ale niestety się nie udało świecącej, bo tego redstone'a nie ma gdzie podłączyć. Ale na początku to jest taki poradnik, jak zrobić choinkę. Tutaj, tutaj stawimy redstone, pochodnie redstone, później na tym lampę, lampę, tutaj mam, nie zauważyłam, i na tym detektor. Ale jeszcze zanim to trzeba oto ładnie, tak jak jest choinka, trzeba przedekorować. No i o tak, coś mamy. Na tym kładziemy lampę jeszcze. Oraz na tym detektor. Oraz y,
I tak zrobimy przerwę. Jeżeli na, wam się poradnik podoba, to zachęcamy do subskrypcji kanału.
subskrybujcie kanał mccraft, wejdźcie na Instagram mccraft Official oraz dajcie łapkę w górę. Bo ostatnio co zrobiliście to jest super, ale to jest odcinek świąteczny. Więc nie będziemy tak bardzo prosić o subskrypcję, ale możecie dać je. Oczywiście chętnie przyjmiemy.
Przyjmiemy.
Mhm. Okej, więc y, trzeba jeszcze jedno y, w górę oraz jeszcze w górę. O tak. O tak to musi wyglądać. W, tak do góry. Oraz teraz będziemy potrzebowali rusztowań. Wy to możecie na kreatywie zrobić bez. A my na survivalu to już musimy e, z, z rusztowaniami. Więc jest cztery te lampy na wysokość. No i tak okrążamy lampami choinkę.
No zombie.
O tak.
No.
O tu. Oraz jeszcze z drugiej strony. No nie tutaj, źle postawiłem.
Konrad, moja ekspiarka działa.
Tak. Która? Ta z kaktusami? Ta nasza?
Nie, ta y, ogółem, co ja zbudowałem ją.
A, to co razem?
Ona naprawdę teraz działa, bo ten y, ogółem usunąłem.
A, to co budowaliśmy razem, tak, no to pamiętam.
Tak, usunąłem jedną część tam i jest mnóstwo mobów, więc tylko teraz wystarczy pod źródło wody je dać i
No super. Teraz tutaj detektory kładziemy.
Yy, położone tym redstone'em, nie w tą stronę, tylko prosto. O tak. O tak. Świąteczny odcinek. Życzę wam wszystkim wesołych świąt. Jeszcze na koniec wam powiem. Ale budujemy tą choinkę. Nie jest tak prosto ją zbudować. Tak. Ale ona będzie wysoka. Nie wiem, czy trzeba jej nie, trochę nie zmodernizować.
No, Konrad, tak patrzę, to, to nawet fajnie wygląda.
Nieco wysoka to trochę zajmuje miejsca. Tędy chyba można będzie przejść. Oraz za tymi detektorami tutaj muszę zniszczyć. O tak kładziemy lampy. Ok. I się lampy skończyły. No to będzie świecić. A więc teraz ładnie jest. Teraz już się tak, tak ładnie. I to znowu okrążamy detektorami. Tak, tak. Tak i tak. I tutaj stawiamy drewno. No i jeszcze będę musiał polecieć po lampy, bo już się skończyło. Więc lecę po lampy i za chwilę się widzimy. Już przyleciałem z czteroma, czteroma lampami. I tutaj stawiam.
Ale tutaj, Konrad, nie mamy kreatywa.
Co? Nie ma kreatywy? Nie rozumiem.
Nie mamy kreatywa, a powiedziałeś, że przyleciałeś.
<laughs> Fajne. To znaczy przyszedłem szybko. E, dobra. Lampy już postawione i tak na razie wygląda nasza choinka. Ładna, tylko za duża. Za duża. Nie wiedziałam, że to tyle terenu zajmuje. To już właśnie, właśnie wymyślono. <laughs> Za duża ona jest. Ale okej. Więc teraz trzeba się wkopać. To chyba zrobimy z tej strony. O tak. A, łopaty zapomniałam. I trzeba się dokopać. Dobra, wezmę łopatę. Idę tutaj, tędy. No i do, w moim pokoju powinna być łopata. A jest, okej. Dobra, ja już jestem z łopatą, już wszystko tutaj wykopałem. O tak to powinno wyglądać. Teraz Kuba zaprezentuje to, jak zrobić przekaźniki, nastawić wszystko, aby się zaświeciło, zaświeciła na, na, ta nasza choinka. Więc Kuba tutaj trzeba obwód zegarowy zrobić z sześciu przekaźników razem. O tak kładziemy trzy.
Trzy. Trzeba je nastawić na maksymalny tip, na największy.
Czyli trzy.
Na trójkę. Taki obwód. Chyba wiecie to, co to obwód zegarowy. Tutaj Kuba na razie ym, zdjął pochodnie redstone stąd.
I tutaj tak o chodzi sygnał. I teraz przekazujemy od tutaj i efekt voila.
I efekt super. Ja to jeszcze tylko zamuruję. Już możemy cieszyć się super efektem. Jak to...
I, i dodamy liście i myślamy, jak to w nocy będzie wyglądać.
Ja już dodaję liście, Kuba. Ja to tym się zajmę. No i dodaję liście.
Konrad? Bo tutaj jest koń szkielet, który, nie wiem, tak sobie po prostu chodził.
I dodaję liście i to super fajnie wygląda. Zaraz ja to muszę w jakiś specjalny sposób dodać.
To mój.
Okej, no i o tutaj trochę tak zetnę.
Jak mój koń się wydostał?
No fajnie to wygląda. E, teraz ja to muszę jakoś ładnie zrobić. Postanowiłem, że tak to otoczę do... O tak. Teraz jest pięknie. I to właśnie trzeba liśćmi okryć tą całą choinkę naszą, to żeby nie zasłonić lampek choinkowych. Okej, aby nie było y, za mało tych liści, ale zatem też nie za dużo. Tak to robimy. Może tak w taki nienaturalny sposób. Okej. No, ładnie to wygląda. Y, świetnie się y, y, prezentuje.
Prezentuję.
Dobrze powiedziałeś, świetnie się prezentuje ta choinka. O, tutaj jeszcze okryję liśćmi. O, tak. Ja nie wiem, czy za dużo nie będzie tych liści. Ale liści nigdy nie za dużo. O, tak. Wow! Ja jeszcze idę po jedną rzecz tutaj do domku. Do banku. Zjem sobie chlebek. I idę tutaj po, a po taki drewniany. Już wam pokazuję. Świerkowe klapy. Po jakieś klapy fajne. Mhm, może ja bym wybrał jakieś takie, co by do drzewa pasowały. Świerkowe klapy. Tutaj trzy są. I tutaj dwa. A cztery wystarczy mi. Czyli odkładamy jedną. Idziemy do choinki naszej. Zobacz, yy, przyczepić właśnie. O te świerkowe klapy. O tak ja myślałem.
Ładnie to wygląda. E, tutaj jeszcze my sobie to e, zrobimy tak ładnie, aby było. O, tak. E, o, e, tutaj to zostało. Muszę sobie wziąć. Ok. I tutaj przymocuję klapę. No i wszystko jest ładnie. Światełka świecą. Nasza świąteczna choinka jest bardzo ładna. Bo tutaj na M C Craftowicach. Ej, może ja usunę o to. Bo tutaj tak zasłania naszą choinkę. O tak to zrobię. Ach, te lagi. Jeszcze raz muszę usuwać. Okej. Dobra, jest fajna. Fajna choinka. Tak sobie. Teraz idę. Zostały mi jakieś rzeczy jeszcze. Idę zrobić u mnie w pokoju choinkę. Może nie taką super, taką jak tam. Nie taką super, ale może też fajną. A więc y, potrzebne mi będzie drewno. Drewno. Ach, ach, te lagi. Bo tutaj mam drewno. Ach, dębowy pień.
Są dużo.
Idę do pokoju z tym drewnem. Y, usunę tutaj target block oraz doniczkę. I tak myślałam, aby zrobić choinkę gdzieś o tutaj. Tak? Albo nie, bo e, szyba trochę przeszkodzi. Ale nie, trzeba tutaj. I to otoczymy liściami. A jeszcze z tej strony. Albo zrobimy bez y, podwójnego pienia, tylko z jednym pieniem. O tak. Nie no, brzydkie to jest. O, równo to tak zrobię. Okej. Mhm. Taka może nie fajna, ale pod nią będą.
Konrad, najbardziej do tej choinki by pasowały te świerkowe liście.
Mhm, w sumie. A dobra, te są też fajne. Dębowe. Okej, tutaj mam choinkę, będą pod nią le leżały prezenty pewnie kiedyś. Może to tak przystroić jakoś? Nie, to tak brzydko wygląda może. O.
O tak to zrobię. Takie drzewo w miniaturce. W Minecrafcie. Okej. Okay. Ładnie to wygląda. O, ta też choinka. O, tutaj sobie rzeczy tutaj przeniosę do inwentarza. Okej. Witajcie, już są święta na y, naszym świecie w Minecraft. Zobaczymy, czy dostaliśmy prezenty. Ja tu już przechodzę sobie tędy schodami. O, kurwa, tutaj śpi.
No, cześć.
Cześć. Zobaczymy, czy są prezenty u nas. Wow! Są prezenty. Wow, ile rzeczy.
Weź pokaż, Konrad.
A ty też coś dostałeś.
Ło.
Wow, całą diamentową zbroję. Diamentowy miecz oraz żelazny armur enchantowany. A ty też dostałeś jakieś tam rzeczy.
Tak, taki węgla, lazuryt, dwadzieścia siedem diamentów.
Wow, jest w ogóle noc. O, ja też mam dwadzieścia siedem diamentów. Wow, zniszczę to. Ale zobaczcie, jakie fajne prezenty dostaliśmy od Mikołaja. Wow.
To ja już wiem, co z tymi dwudziestoma siedmioma diamentami zrobię.
Mhm, ja chyba też. Okej. Super, mamy... Zobaczcie, jakie fajne prezenty dostaliśmy od świętego Mikołaja. I zobaczcie, w ogóle tam jest napis Konrad Show na tym budynku. Ładnie się to prezentuje, tutaj jest choineczka. Okej, więc fajnie. To już niestety jest koniec tego świątecznego odcinka. Ale my już y, widzimy się za tydzień w sobotę o godzinie siedemnastej. A wam wszystkim życzymy wesołych świąt. Tutaj pada śnieg w ogóle. Są fajne laski cukrowe.
O, tam jest choinka trochę inna niż nasza.
Trochę inna.
Oj.
Inna niż nasza. Zobaczymy. Ja tutaj tędy przejdę. Zobaczymy, czy ta choinka jest inna niż nasza. Znaczy pewnie jest.
No, jest o wiele inna. Inna.
Ach, tutaj górą, ale się przechodzi ciężko. Ach, to, to w serwerze ma chyba zamiar, że nie można przejść.
O, i zamiast tego wody jest lód.
Nie można.
No to fajna, nawet się postarał serwer.
Postarali. Ładna choineczka. Wow, tutaj prezenty leżą w ogóle. Prezenty. Tutaj. A to użyto komend. Tam jest gwiazda. A my już widzimy się za tydzień o godzinie siedemnastej. A wam wszystkim życzymy wesołych świąt. Cześć!